W naszej percepcji Tokyo wydaje się być jednym dużym miastem. Na miejscu okazuje się, że Tokyo jest w zasadzie nazwą umowną dla aglomeracji, która łączy w sobie bodajże 23 miejscowości jako osobne miejscowości, osobno nazwane, wchodzące właśnie w skład tak zwanej aglomeracji tokijskiej, w której mieszka około 38 milionów ludzi. Ratusz w Tokyo, zarządzający całą tą aglomeracją, zatrudnia około 16 tysięcy ludzi i nikt z tych urzędników nie dojeżdża do pracy samochodem, wszyscy dojeżdżają transportem publicznym, czyli dobrze skomunikowanym systemem metra, kolejek, szybkich pociągów. To wszystko jak gdyby płynie. Bardzo dobrze są przekazane wszystkie informacje dotyczące kosztów przejazdów, cen, godzin, wszystko to z tą japońską precyzją się porusza. W jednym z raportów podsumowujących łączną ilość opóźnień w tych szybkich kolejach Shinkansen podsumowano, że łączna suma opóźnień wynosiła 37 sekund. I Rada Dyrektorów podjęła decyzję, to zróbmy wszystko, żeby obniżyć tą ilość spóźnień poniżej 30 sekund.